Siemano widzowie. Ym, Dzisiaj w odcinku będę gadał o Discordzie, bo wstałem niedawno i kurde, tego Discorda chciałem wejść, nie? I kurde, wyszło mi z niego. Znaczy mi chodzi, że jest na ekran tam, gdzie mogę się zarejestrować i zalogować, nie? I próbowałem i ciągle próbuję, nie? Po tym odcinku będę ciągle to robił. Go znowu mieć, nie? A jak mi się nie uda, to przepraszam, nie? Ech, cholera jasna. Jakby nie wiem, co się stało. Nie wiem dosłownie, przez co to może być. Jakby... Mm, nie wiem, no. Nie mam pojęcia, przez co to może być. Próbowałem dosłownie wszystkiego, nie? Wszystkiego próbowałem, a się nie udało. Cholera jasna, kurde. Czekajcie. No. Um, może zamiast Discorda, bo już mi tak trochę smutno jest, nie? Z tego powodu, to o Minecrafcie pogadamy. Jest od wczoraj. Jest, kurde, nowa aktualizacja, nie? Ulepszenie miedzianych rzeczy. Tych copper, coś tam. Nie, nie wiem tak dokładnie. Mam Minecrafta na telefonie, no i na Xboxie, nie? No i kurde, wiecie. No zobaczyłem na telefonie, bo na Xboxie mi się kurde jeszcze robi pewnie. Ale nie sprawdzałem, nie? Na, na telefonie sprawdzałem, no i fajna ta aktualizacja, nie? Taki youtuber jest Jimmy, który ma dostęp chyba wcześniej, że jakoś tak po prostu, nie wiem. Nie wiem, co on robi, że ma wcześniej te rzeczy, ale po prostu fajnie, fajne są te rzeczy, nie? Miedziane latarnie, takie zielone pochodnie jakby. No popatrzcie, jakby robicie pochodnie i dacie, dacie y, copper, copper nugget, wiecie. Nie wiem, co po polsku. Nugget to jest nie sztabka, nie wiecie, o co mi chodzi. Ten taki kawałek, kawałek miedzi. Jak przykładowo w craftingu dacie jeden, jeden tego, blok, nie blok, tylko jeden ten miedzi, to będziecie mieli dziewięć tych copper nuggetów. No wiecie, o co chodzi. I dacie tak, no wiecie, jak robi się pochodnie i dacie na po prostu tego copper nugget i będziecie mieli zieloną tą pochodnię. Super jest, nie? Serio. Yy, tak, już.
Są jeszcze takie półki. Półki są takie jeszcze, nie? Które, jakby to powiedzieć, no. Tam macie trzy sloty, nie? Macie trzy sloty. I jak przykładowo macie trzy obok siebie takie, tu macie przykład, tu macie trzy, trzy koło siebie takie, nie? I one są razem połączone przez przykładowo, nie wiem, piston, znaczy nie piston, co ja mówię. Redstone połączony, nie wiem, redstone, no wiecie, o co chodzi. Jakimś, chwilkę to, pochodnia redstone'owa, już zapomniałem, jak się nazywa. Macie takie trzy przykładowo połączone i dacie na dole po pochodnie połączonego i tam przykładowo dacie miedziane itemy, nie? I to przykładowo klikniecie, to zamienicie se tego. Przykładowo wy macie netherytowy, a tam był przykładowo diamentowy, to zamienicie se tego, nie? Że wy macie diamentowy, a tam jest netherytowy. Serio, to jest opłacalne, fajnie to jest. Ale dla budowniczych, czyli przykładowo ja lubię budować, to będzie fajne pod względem, kurde, no, schodów jakichś, nie? Kurde, to będzie dowalone ze schodami, no i wiecie, nie? Kurde. No. Kurde. Chwilkę. Zatrzymam na chwilkę i zaraz przyjdę. No widzowie. Jakby ja znowu biorę telefon zawsze, bo mi się to wyłącza wtedy to nagrywanie. I cały zawsze, ja tak miałem raz, że piętnaście, no dobra, nie piętnaście, z godzinkę, jakoś koło godzinki nagrywałem, a później na chwilkę wychodziłem, żeby się napić, żeby jakby nie miałem wody, to mi się po prostu to wyłączyło. Ja sobie teraz będę w łóżku nagrywał, no bo wygodnie jest, no. Widzowie. <clears throat> Chwilka. Założę was. I się przykryjemy, kurde. Gorąco. Nie dlatego. Ale wygodnie, kurde. Ale się uleżyłem. Dobra, widzowie, to jest tak, nie? Będę tak was trzymał, bo jak się walnę w tele, jak się tego w ryj walnę, to przepraszam, nie? I jest tak, widzowie, że <clears throat> zapomniałem, o czym gadaliśmy. Znaczy, o czym gadałem, chwilkę. A o miedzianych rzeczach i tych, tym aktualizacji, dobra, to tak. Nowe pochodnie, już mówiłem chyba, te latarnie. Są nowe kraty. Jak ktoś nie grał, no to pewnie nie wie. Ym, te nowe łańcuchy są miedziane. I tego jest teraz takie ulepszenie na ten, na te piorunochrony. Takie to z pięć, bo to jest aktualizacja piorunochronów też. Że one po prostu się... Mm, Na... Chciałam, napowietrzają. Chciałam powiedzieć nawadniają. Kurde, to nie rośliny. No. I coś jeszcze chyba. Coś chyba jeszcze, nie wiem. Mogę mieć lekki katar. Nie wiem od czego. Zawsze w nocy mam katar. W nocy zawsze mam katar, a rano przez kilka, kil, no zawsze tak dwie, trzy godziny później przed po obudzeniu ciągle mam, nie? Nie wiem, od czego to jest. No ale trudno. No. I chwila, dobra, będę się leczył, bo mi się nie chce leżeć. No. A, no i sobie zrobię posągi są takie do tych super golemów, miedzianych golemów, nie? No. Trochę powalone, nie? Ale wiecie. Posągi są fajne, takich budowniczych jakby robili przykładowo jakieś tam rzeczy. A właśnie. Yy, kiedy tego miedziane golemy, nie, zastygną, to są cztery te, są takie cztery poziomy chyba, albo tam pięć. Zwykły, czyli na marsz, taki co siedzi, co biegnie i co robi gwiazdkę, nie? Ten co robi gwiazdkę ma największy poziom redstone'a, nie? Czyli przykładowo zaświeci ci lampę, czy coś takiego, nie? Albo jak masz kolegę z epilepsją, to byś mógł przykładowo robić tak, żeby ym, zrobić zegarek, nie? W Minecrafcie. Dać do redstone'a tego miedzianego golema. On by zmieniał. Później z miedzianego golema dać na lampę taką, co się świeci. I zrobić takie kilka. No. Bo wiesz, wiem, że to jest niepotrzebne, ale tak, tak tylko mówię, że muszę tak zrobić. Nie po co to mówiłem, <laughs> ale dobra. Ym, no. Kurde. <laughs> Muszę sobie poprzypominać, kurde. Co tam jeszcze jest, bo ja to wczoraj grałem, dzisiaj nie. Dzisiaj będę tego sprawdzać, czy na Xboxie to się zaktualizowało, bo od wczoraj czekam, nie? Od chyba północy? Od północy to się aktualizuje, a jest trzynasta. Ja żartuję, po trzynastej. Już dawno, dawno jest. piętnasta. A dzisiaj jest środa. Nienawidzę śród. No, to co tam jeszcze jest, kurde? No, zapominam wszystkiego.
Nie pamiętam. No nie pamiętam, nie pamiętam. No. No myślałem, że tego widać ten znak Barcelony. A jakby co, to ja mam ja tą koszulkę mam tylko dlatego, bo ten kolor jest fajny, nie dlatego, że Barcelonę lubię. Ja wolę Górnik Zabrze, jakby co, tak tylko mówię. Już chyba to mówiłem wcześniej. W innych odcinkach. A i jeszcze tego, już nie będę dawał na Discorda, tylko tam będę dawał Instagrama pod, pod tego, pod yy, opisach. W opisach będę dawał Instagrama tylko, bo Discorda mi się chyba nie uda zrobić. I o, przepraszam osoby, czyli najbardziej Wiktora, kolegę takiego, że niechcący mi się to zrobiło. To nie moja wina. Już nie chcę mi się próbować, bo nie wiem co. Kurde. No. To trudno chyba. A jak Wiktor będzie chciał się skontaktować, no to pod odcinkami, pod tym na przykład będzie ten mój Instagram, to byś mógł tam napisać czy coś, nie? No. Kurde no. Nie wiem, no. Nie wiem, co powiedzieć dosłownie. Ja mam czasami takie zawieszki. Praktycznie na YouTubie nic się nie dzieje, w moim życiu też nic. No i nie mam o czym nagrywać jakby. Jakby was zastanawiało, dlaczego nie, nie daję komentarzy, to ja kiedy daję tam, gdzie pisze się komentarze, daję tam na włącz, żeby były, i daję tam na brak, że brak tych. A wczoraj, a te kilka dni temu, co robiłem, to dałem na sam dół. A jeszcze wcześniej dałem tam na środkowe, a jeszcze tam wcześniej dałem na przedostatnie. No. I nie wiem, o co z tym chodzi. Ja nie wiem, jak dałem komentarze z tym, z tym, jak robi, z tym skorpionem, co wcześniej był. A teraz jest robot, nie skorpion, jakby co. Nie wiem, jak to zrobiłem. I kurde, trochę przerąbane. Jakby zobaczyłem, że mi ilość subskrybentów spada. Ciekawe dlaczego.
Dobra, olać to. Po prostu mnie ciekawe, dlaczego mi spadają subskrybenci. Jak ja... No wiem już chyba dlaczego. Bo mało, że mało nagrywam, no. Hmm. Chwilka, muszę się zastanowić, nie? Nad jedną rzeczą i... Wiecie, kurde. No, zastanowiłem się trochę. Jak będziecie słyszeć jakieś rycze, jak będziecie słyszeć jakieś ryczenie, to <sighs> na boisku szkolnym daleko ode mnie, tam daleko, daleko ryczą, jak mieliby, kurde, downa. Na orangutany się zachowują, nie? Te dzieci. Kurde. Git, git, chyba. Git majonez? Nie wiem. Święte. Nie tak. Jak? Nie wiem. O Jezu. Na szczęście mam dwie kołdry w pokoju. Nie pytajcie, po co mi dwie kołdry. Nawet nie możecie. <laughs> Kurde. Tak git? Nie. No, chyba git. Jakby ja będę patrzył od razu w tego, żeby było na was. No, widzowie. Nie wiem, co mam zrobić, nie? Nie, co mam mówić nawet. A właśnie, jeszcze ten. Jak przykładowo graliście na Bedrocku, to mogliście zrobić przykładowo takie coś, że możecie grać przedpremierowo, mogliście grać na eksperymentalnym i grać, zobaczyć te copper golemy, nie? To te copper golemy tam były do dupy. A te nowe są lepsze. Jakby są praktycznie takie same, tylko nie wrzucają od razu do takich, których nie ma. Znaczy, no co ja mówię? Przykładowo, nie? Jak macie Yy, w jednej skrzynki, w jednej skrzynce tylko zbroje, znaczy nie tylko zbroje, co ja mówię, tylko hełmy, w jednej tylko, no wiecie, całą zbroję w różnych skrzynkach. To Copper Golem yy, da wam, przykładowo tam, tam gdzie nie, przykładowo, nie? Macie miedziany hełm, a Copper Golem wam nie da tego miedzianego hełmu tam, gdzie nie ma miedzianych, miedzianego hełmu. Nie wiem, czy zrozumieliście, a jak nie, to mogę to powiedzieć jeszcze raz. Tak, Copper Golem bierze miedziany hełm. Jak w skrzynce gdzieś są hełmy, nie ma miedzianego hełmu, to miedziany golem nie da miedzianego hełmu do skrzynki, której nie ma miedzianego hełmu. Jak ktoś jeszcze raz nie zrozumiał, to po prostu miedziany golem nie da hełmu tam, gdzie nie ma miedzianych hełmu. No. Jak nie zrozumieliście, no to, no to, to nie moja wina. No po prostu dajcie sobie napisy. Przewincie sobie to i dajcie napisy, kurde. No. No i ten. Kurde, <laughs> nie wiem co. No. No i chyba jeszcze tego, tekstura Endo się zmieniła. Tak chyba, nie wiem, tego Javy nie mam, Bedrocka mam. A właśnie, weźcie sobie widzowie, jak macie Bedrocka, to weźcie sobie, zróbcie takie coś, nie, że w, nether, w Endzie wypijecie sobie potkę widzenie w ciemności. Jak ja tak raz miałem, to się... To to wyglądało jakby... Jak osoba z epilepsją nie może tego widzieć. Nie może. Bo to tak dziwnie wygląda. Jakby to są takie fioletowo-białe kropeczki, nie? Takie kwadratowe kropeczki. Mini kwadraciki. No. Ciągle ziewam. Ja nie mogę. Napiję się soczku. Odkleję naklejkę, żeby nie było widać tego. Dobra. A właśnie, jak będziecie słyszeć jeszcze jakieś inne jęczenie, tak bliżej, no to mój brat po prostu w trakcie grania czasami będzie ryczał. A i o niebo lepiej, nie? Biała butelka, nic nie widać. No to soczek taki. Możecie może po zakręcie widzieć, ale to nie jest żadna reklama. Ja piję ten sok tylko dlatego, bo jest jedyny w domu. No jeszcze mam tutaj wodę. No.
Bym go robił, jakbym robił degustację, kurde, wojanków. <laughs> Próbowałem, brat mi dał spróbować, ja bym w życiu tego nie kupił. Dobra, widzowie, mam taki pomysł, że jutro skoczę do Żabki, no do sklepu Żabka, nie? Zobaczę, czy tam są wojanki i na Instagramie zrobię test wojanków. No, na YouTubie nie. Na YouTubie nie będzie. Na Instagramie będzie. To jest dla was zachęta, żebyście wyszli na Instagrama. I będzie hashtag Team Wojanek <laughs> i hashtag Wojanek. Wojanki. Nie wiem, po cholerę ludzie dają hasztagi. No dobra, ja też dawałem hashtag Lego czy coś tam. Ale to tylko dlatego, bo nie wiem, <laughs> bo jestem głupi. Kurde, hashtag Team Wojanek, hashtag Wojanek, hashtag piję Wojanka, zabijcie mnie. To dowalony hashtag by był. <laughs> Ja nie mogę. Jeszcze kolejny hashtag. Przepłaciłem pieniądze na głupi napój. To, to, to by było tak śmieszne. Kurde. <laughs> A jak nie będzie wojanka, to sorry. No, ja to zrobię kiedyś w przyszłości. Poproszę brata, żeby mógł mi kupić wojanka, jak będzie wracał do szkoły, bo mi się nie chce go kupywać. Dla mnie za wielki cringe, żeby go kupywać. Jakby ja to rozumiem, nie? Żeby wojanka kupywać dla, dla spróbowania tylko, nie? Ja już próbowałem, tylko nie próbowałem tego niebieskiego takiego, bo tam chyba jest, nie? Niebieski. Jak, jak one razem mogą, jak te wszystkie razem wojanki, bo wiem, że ma jakiś być nowy smak od jednego youtubera, co mówi, co się dzieje w internecie. Jak ten, jak, jak, czekajcie, jak on miał? Jak Konopski, tylko to nie Konopski, tylko to jest ktoś inny. Mówi, co się dzieje, co się dzieje w internecie. Za sprawą, nie wiem, zespołu R. Nie wiem, jaki ja, nie wiem, jak, nie wiem, jakiego ja mam, ja nie wiem, jaki ja mam tego poziom debilizmu, ale pewnie wysoki. <laughs> Kurde, jaki ja głupi jestem. Znaczy teraz w sensie, że nie mogę głupi, w sensie tutaj, nie? Bo ja chcę ten, ja chcę ten walony folijny, folijny kuf, coś. Te, foli, te folijne coś chcę zrobić tak, żeby nie było widać. O, jest!
Łyk radości. <laughs> Łyk radości. Dupne. A ja żadnego, ja żadnej szklanki nie mam. A zawsze w pokoju mam jakieś szklanki, kubki czy coś. A dzisiaj nie mam. Łyk radości. Ale głupie. To już mogli to naz- to już mogli to napisać. Łyk szczęścia lub napój, napój bogów? Jakoś tak, kurde. Bo to kurde mar marchew, brzoskwinia, jabłko. I to ma jeszcze wskaźnik D, czyli prawie najgorszy. A ja to piję. A dobra, walić to. W końcu zginę. I tak każdy w końcu umrze, <laughs> więc kurde, szybciej to zrobię. <laughs> Co to te żartów mówię tylko, wiecie. Ja wszystko, co tu mówię o umieraniu i tak dalej, to, to, to żartów tylko. Nie mówię tego na serio. No wiecie, pewnie to, pewnie to już dawno wiecie, ale tak tylko mówię. O, jest. Jest pierwsze. Jest! Ale to się mocno trzyma zarobiście, kurde. No, ale się to mocno trzyma. Ja właśnie, widzowie, wczoraj skończyłem Breaking Bad oglądać. No i kurde, fajne, fajne, tylko trochę nudne. Już ten, ten ostatni sezon. W ostatnim sezonie nic się prawie nie działo. Czy wiem, że miałem gadać o Minecrafcie, ale tak tylko mówię, że w ostatnim sezonie się nic nie działo, ale drugi i trzeci był moim zdaniem najlepszy. Patrzcie, kurde. Calutkie, bialutkie. Czegoś tak robią. Nie wiem, nie, nie siedzę na TikToku, ja tylko Instagrama mam, gdzie mam auto. I tak dalej. No i widzowie tego, w tym Minecrafcie. Ale zmiana tematu, kurde, brawo, Ksawery. Oto w tym Minecrafcie jeszcze jest... Mówiłem tak, o endzie, o tym, o tej pochodni, o tej latarni, o kratach. Kraty też są inne. Yy, łańcuchach, tym endzie, nie, endzie mówiłem, o tych kopergolemach, o tym, tym piorunochronie.
Znaczy, ja jeszcze mówiłem, a o tym, o tym, o tych statuetkach, bo to są takie jakby ten Copper Golem, który tak już jest statuą, jakby to tak powiedzieć, nie? Mm. Mówię o tych takich półkach. Mm. No chyba wszystko. Chyba wszystko w tej, w tej aktualizacji. <clears throat> A, jeszcze skrzynki są. No to skrzynki były wcześniej chyba. Wkurzyłem się na siebie. I tym, i tym idiotycznym akcentem kończymy. Zapraszam na Instagrama. Znaczy to jeszcze nie koniec, nie? Zapraszam na Instagrama, gdzie publikuję trochę częściej niż na YouTubie. Ym. No i to tyle raczej. No i też zapraszam Was, kochani, żebyście dali suba. Czyli mówię, że musicie, nie? Tylko dużymi krokami się zbliżamy już do, dobra, malutkimi, do pięćdziesięciu subów. No. I <clears throat> no i fajnie by było, jakbyście dali suba. Czyli mówię, że musicie, nie? Tylko fajnie by było, nie? No i dajcie łapkę, jakby się spodobało. No, no dajcie, dajcie, no. No i nie wiem, no. Jak macie kolegów, koleżanki, co lubią idiotyczny content, to dajcie im link czy coś. No. I tym, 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 tym żebrackim akcentem kończymy. Na razie.